Co ja robię? Arsenal, patrzcie. Nie pytajcie się, co ja robię. Drugie miejsce, lecimy. SSS. Kurde, zabił mnie. Lecimy po wygraną, słuchajcie, Golden Gun. Lecimy, lecimy, słuchajcie, nie śpimy. Nie wnikajcie, co ja robię w Arsenalu, ale... Dobra, nie zrobiłem killa. Niestety. Ale to spokojnie, ma... Kurde, nie da broń! Kurde, nie wyjąłem broni. Okej, no nie. Tylko nie ta broń, proszę was. Okej. Easy kill. Czemu? Lampu tutaj prowadzi pierwsze miejsce, to spokojnie. Kurde. Teraz ja też. O kurde! Słuchajcie, będzie chyba easy winek. Ach, umarłem, umarłem, to spokojnie. Dobra. Kurde, ten gościu.
Time's up.
Time up. Yeah, boy. Jak to się... No słuchajcie, easy winek, no co ja będę mówić, słuchajcie, chciałam wam pokazać, że mi dobrze szło w Arsenalu. Naprawdę dobrze mi się, naprawdę mi dobrze szło, tak mi się wydaje.
All right, you know what to do.
Nauczyłem się grać trochę w tę grę. Dobra.
S? Kurde, nie, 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 nienawidzę tej mapy. Nienawidzę tej mapy. To jest najgorsza mapa. Ona tak i tak. Nienawidzę tej mapy. Nienawidzę. Dobra? Leżysz, gościu? Daj apteczkę? Dziękuję. Nie! Nie! I właśnie tej mapy dlatego nienawidzę.
Don't let that happen again.
No tak, no ale no. No nienawidzę tej mapy. Mogę to w 100% potwierdzić, że tej mapy nienawidzę i nigdy jej nie będę robić. Bo to jest po prostu masakra. Wpadacie i za broń. Już nie macie chwila. Czemu to mi się nie załadowało? Ten granatnik to jest po prostu masakra. Cześć, no bo nie zobaczyłem 12 chociaż. Nie, nie. Wścieknę się. Nienawidzę tej broni i mapy. Gumball 2008. Gościu, nie wypychaj mnie, bo się... <coughs> Nienawidzę tej mapy. Nie, po prostu jeżeli chcecie, jeżeli będę trochę popularniejszy i będziemy robić 1v1 wszystko. Granatniki wszędzie, oprócz nie na tej mapie. Oprócz tej mapy, bo ta mapa to jest po prostu... Ej, piekło. Nie piekło. Jeszcze jedną rundkę zagramy. Na pojedynka.
Do this quickly, all right?
To w ogóle jest kolejny odcinek, zapomniałem się przywitać, więc zero lecimy zero. Zapomniałem się przywitać, I'm so sorry. Taki króciutki. Czy może nie króciutki? Nie wiem.
That's how you do it.
Ale do it. Ała. Ale słuchajcie, dostałem dupsko lekko. Daj to, daj to, tak. No teraz lecimy kaksaul. A, znowu się drugi raz. S, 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 słuchajcie. Kurde, to mnie tańczy.
Hey, you got him.
Dobra? Gdzie oni są? Kurde, ja nie wiem, gdzie oni są.
Okej. Okay. Poszło.
Hey, you got him.
Powoli zaczyna być jak tanker. Co nie? Taki tanker ze mnie się robi. Taki massive tanker.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Jeżeli ktoś nie wie, co tanker, to mówię, że to jest najlepszy gracz Arsenala. Ja mam przeczucia. O!
Hey, you got him.
Co to było? What? To było takie S. Widzieliście to? Ale kilków poszło. Zabiłam ich pierwszy raz. O, 20 killi. No, fajnie. Może Golden Gunnik dzisiaj będzie, może winek taki easy. Co to sobie myślisz?
Good shot. You got his head.
Dobra? On się w ogóle nie rusza, to jest naprawdę dziwne. To będzie mój pierwszy win na gierce tutaj publicznej. Widziałem tam kogoś.
Nice headshot.
Uuu! Kurde, zabił mnie. Robię się tanker. Tanker w wersji Kubali. Oh yeah, boy. A nie, no nie, chyba będzie easy. Chyba będzie, chciałem powiedzieć, easy win. Bo jak sami widzicie, tutaj wszyscy giną ode mnie. No, będzie easy win, słuchajcie, easy winek. Chodź tu, gościu. Teraz będzie ten.
Zaraz Golden Gun. Okej. Kurde, załatwił mnie. Longs YouTube, kto to jest? O kurde, Golden Gun. Dobra. Nie, nie, nie. Nie, kurde, nienawidzę Golden Guna, nienawidzę, nienawidzę go. Muszę trafić, muszę trafić, słuchajcie. Muszę trafić. Nie, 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 nie trafię tego z tym Golden Gunem nic. Nienawidzę Golden Guna. To jest chyba jedna z gorszych broni. Nie, chyba nie lubię Golden Guna. Kto lubi Golden Guna? Co? No przyznajcie się, kto lubi Golden Guna? Chyba nikt nie lubi Golden Guna. On przeszkadza w zwycięstwie, no kurde, no przecież to jest taka słaba broń. Ona ma dwa naboje. Wiecie, co to są dwa naboje? Wiecie, co można zrobić z dwoma nabojami? Nic, nic, wiecie, nic. Nie, proszę gościu. Kurde, bo cię zgłopię. Gościu, muszę mieć winka. Muszę mieć gościu winka. Nie trafiłem, jestem nubem. Nie, gościu, czemu ty tam poszłeś? No jesteś najgorszym debilem na świecie. Czy po co tam polazłeś? Jesteś najgorszy. Nie, no zginę, zginę. Gościu, zarąbałeś mi killa. Jesteś chamem, gościu. Zarąbałeś mi kilka. To było chamskie. Wiesz, gościu? Jesteś chamem. Nie mam amunicji. Co mi wysyłasz? Oczywiście, że cię nubek. Nubek, nubek. Simon jest nubem. On mi zabrał killa. Szybko, bo Bacon wygra. Nie trafiłem, no nie, ta broń jest niska. Jak? Ja nie trafiłem. Wychodzę. Wiecie? Wychodzę. Jak ja... Ten Golden Gun jest do dupy. Kto lubi Golden Guna? Chyba nikt. Kto by lubił taką do dupy broń? No powiedzcie mi, kto mi taką broń lubił? No Bacon ma Golden Guna też! To jest bez sensu! Chodź, trafię tu. Musi być win! Musi być win! Nie, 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 kurde, będzie on miał wina, on będzie miał wina na 100%. Czemu mi chce wyjść z gry? Nie dam się! Wracaj tu! Mam dobre... No kurde, nie wierzę, nie wierzę. Kurzę się zaraz i... Nie wiem. Dajcie mi jakiegoś porządnego kilka zrobić.
Walcie się. Ludzie, dawać mi killa. Tak, tak, nie, nie. Nubek, on jest cheater! On ma 9. level! Nie! On cheatuje! On cheatuje! Ten nubek, on cheatuje, on ma 9. level! Nie, nie, wiesz co, gościu, nieładnie. Serio ryzykownie, patrzcie. Nie, to jest cheater. Nie nienawidzę cię.
Do this quickly, all right?
Bekonie, masz cheaty. Wracaj tu.
Shove it.
No, co jeszcze powiesz? Rąbany bekon. Coś nie tam tu. Bekonie, wal się. Nie polecam tego bekona. Dostał reporta nawet ode mnie. Co za nubno, nie? No, co tego się... Nubek bez robuxów. Nikos! Jesteś nubkiem bez robuxów.
Wow, you blew his brains out.
O nie.
Nice.
Dobra, ta snajperka jest nawet dobra na tą mapę. Się tak denerwuję przy Arsenalu. Kurde, to specjalnie mi zrobili. Ała! Wracaj tu, Niko. Nie, nie, ty! Kolejny nubek bez robuxów. Chłopie, co ty robisz? Ja chcę sobie rundkę tylko wygrać. Może nie muszę wygrać, ale fajnie, wiesz? Ty! Zrąbałeś killa. O. Na Nikosa się uparłem teraz. Pewnie żyje. O nie, to snajperka, nie lubię snajperek. Ach, tam szczególnie tą, bo ona tak strasznie długo ładuje.
Co ja zrobiłem? Przepraszam, ja jestem już na pierwszym, co ja zrobiłem? Halo? Wracaj tu! Chciałem, że co? Nie! Co ty sobie myślałeś? O nie, 4 HP. O nie, teraz ktoś mnie może mieć na gorącym odcinku. Dobra.
Hey, you got him.
Wikatali! Co to jest? To taki chyba hiszpański nick. Dobra, nie biegam. Przeładuję, przeładuję.
Hey, you got him.
Okej. Dobra. Dobrze, dziękuję. Kill. Czuję, jakby byłem tankerem takim. Spokojnie, nie mam cheatów. Jakbym miałem cheaty, to nie wiem, co by ze sobą robiłem. Nie mam cheatów żadnych, spokojnie. Tu mamy szybką myszkę.
Wow, you blew his brains out. Nice.
O kurde! Dobra, przeskoczyłem.
Hey, you got him.
S. Dobra. Nie, nie! Dobra, easy, easy. Bekon do mnie. Graj by był 29 killek i by było. Nie. Znowu mi samo strzela. Zaraz robię. Znowu mi samo mi strzelało. Nie pytajcie się czemu. No nie. Nie pytajcie, czemu to się dzieje. Ja nie mam pojęcia. To nie pytaj mnie. Next Golden Gun. No już poczujemy to cudo, które nie umie strzelać. Nie, nie umiem tym. Co to było? Aaaa! Nie umiem tym strzelać. To jest jedno. Tanker umie tym strzelać, a ja nie. Łe! Easy. Czemu ja nie miałem Golden Knife'a? Nie zdążyłem.
<coughs> Sorry, że się wkurzam, słuchajcie. Moje widzowie, nie jesteście nubkami, ale no. Ech, to było po prostu. Chciałem po prostu wygrać, tak? Nigdy. Co się z nim stało? Nigdy nie wygrałem na publicznym arsenalu na pierwszym miejscu. Nigdy.
All right, you know what to do.
Nigdy, serio, nigdy nie wygrałem, więc to jest dla mnie takie mega wrażenie. O, jeszcze za chwilę. Dobra, ty giniesz. Come here. I have a gift for you.
Wow, you blew his brains out.
Okej.
Nice.
Nikogo nie ma. Okej, tutaj załatwione. Nie, nie, a, a! Okej. Coś takie słyszę, fiu, fiu. Nie zdążyłem przeładować. No to nie fajnie. I laga miała. Tam on. Nie wiem. Czy to on, czy to ona. Ale nieważne, co to za różnica. No dawajcie, no chodźcie. No. Co jeszcze? Chodźcie. No chodź już. Come on. No, no. No, walka.
Wow, you blew his brains out. Nice.
<coughs> Wiecie, że ja mam 7000 coinów?
Hey, you got him. That's how you do it.
Naprawdę. Mam 7000 coinów w Arsenalu. O kurde! Nie, nie! Nie zdążyłem. Co tu mi się włącza ciągle? Ja nie wiem, słuchajcie. No to już Julak ze mną nie ma szans na 1v1. Nie ma już ze mną szans. Nie wiem, czemu ginę ciągle. Ale co to ma być? Julak, chcesz ze mną 1v1? Zobaczymy, kto tu wygra.
Czemu jak ja coś powiedziałem, to zginę? Halo, to jest złe. Arsenal mnie nie szanuje. Powiedziałem, że wiadomo, że wygrają.
Nice headshot.
A, no czemu wy to mi robicie, no? <coughs> Julek, szykuj się. Jeszcze, ładuj, ładuj, nie! Julek, szykuj się na... Dobrze, zabiliście go, ale nie zabiliście mnie. To jest mega przykre. Okej. Nie wiedziałem, z której stronie miałem. <coughs> Co on zrobił? Szklanką mu chyba przywalił. Albo zrobił go ze szkła i go popsuł. No, to jest możliwe.
Good shot. You got his head.
Co ty, gościu, robisz? Wracaj tu! A, ten Golden Knife jest zrąbany. Naprawdę. Widzicie to? Ja mu w ogóle HP nie zadaję. To jest dziwne. Ta mapa jest idealna na Golden Knife'a. No chodźcie, no. Żebyś na mnie wzięli, nie? <coughs> Wygrana czeka. Wygrana czeka. Wygrana czeka. Wygrana. Dobra. <coughs> Dwie wygrane pod rząd. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I ja byłem Kubala, więc pa, widzimy się w kolejnych odcinkach. Ty.